Dzień dobry! Witamy pierwszego, poniekąd dla niektórych drugiego dnia tej imprezy. Pierwszy dzień zawodów, ale drugi dzień, kiedy tutaj się dzieje cały festiwal. Ja pierdolę w skrócie. Bo takich zawodów naprawdę na dzień dzisiejszy w Polsce nie ma. Cyrk jest przepiękny. Pięknie. Oto kaktus. Jeden z pretendentów do tytułu najszybszego Polaka na dzień dzisiejszy. Światła Bluetooth
Działają.
działają. E, ale nie, nie uczestniczysz najczęściej w nocnych wyścigach.
Ale zwykła żarówka jest, nie na ksenonie. Nie no, często się ścigamy w nocy.
Aha, okej, tylko trzeba być pierwszym, żeby nie ryzykować, że ktoś ciebie wiedzie.
No tak, tak, tak.
No i to...
Ale nie no, z tyłu są normalne światła, zobacz sobie.
To, ale to wiesz, dla tych, co są wolniejsi.
No tak.
No i właśnie, to jest rozwiązanie, jak masz kiepskie światło z przodu, bądź pierwszym.
Jakby nie potrzeba świateł za bardzo. Czy, je, czy wiesz, czy mam zamknięte oczy, czy, czy jest noc, to już bez różnicy.
Tyle mocy, że się boisz.
Tak. To zawsze zamkniętymi jeżdżę.
Kaktus jeździ na węch, tam jest, tam czuje zwycięstwo, tam jedzie.
Tam są dupeczki.
To się wytnie. W ogóle nie widać, że to diesel, który jest przed wami. Ani trochę.
Widać, że D P M działa.
Zobaczymy teraz lokomotywę w akcji. Następuje wstępne rozgrzanie auta. Pięknie. dwieście siedemdziesiąt siedem. Kaktus wraca na holu. Ten wynalazek to jest Suzuki Maruti ze skromnym silnikiem V osiem siedemset pięćdziesiąt koni.
Ja pierdolę, stresuję się. Ale ci musi być w tym ciepło. Mi jest ciepło.
Jaroszkiewicz startuje. Piękne wyjście z progu. No, bezlitośnie dla Porszaka. I wynik, wynik! Panie doktorze, wynik. dwieście dwadzieścia dziewięć. No, no, no. dziewięć dziewięć. Ta Corsa może być autem niepozornym dla kogoś nieobeznanego z tą zabawą, bo należy do jednych z najszybszych aut w tym kraju. No. Tak się robi. Piękne wyjście. osiem trzy! osiem kurwa trzy! No chłopaki się ścigali wczoraj na siedem i pół, ale osiem trzy na przedni napęd to jest też wynik przekosmiczny. Odrobina sportu nie zaszkodzi. Złe miejsce.
Mamy rekord czy nie mamy, bo nie wiem.
Nie wiem.
Nie wiem. Ale jebnął jakąś trzysta dziesięć kilometrów na godzinę, kurwa.
Gratuluję! siedem, trzy, cztery.
Pobiliśmy?
Ale macie siedem, trzy, trzy, siedem teraz, nie?
Nie wiem, siedem trzy dwa.
siedem, trzy, dwa? Nie, siedem, siedem, trzy, trzy, siedem.
siedem trzy trzy siedem.
Pobiliśmy czy nie?
Tak! siedem?
Pobiliśmy?
Tak! Tak, rekord Polski.
Pobiliśmy rekord Polski!
Macie rekord.
Pobiliśmy.
Nie!
Dobrze! Zajebiście. Piłka w grze.
Czyli chłopaki się szykują, żeby coś odjebać. Pięknie. Nowy rekord Polski, drodzy państwo, właśnie został jebnięty. siedem trzy trzy siedem.
A żeśmy teraz dali.
Kurde!
Gratulacje, przepiękny przejazd, ale nie kończysz imprezy. Dopiero zaczynasz. No i...
Dziękujemy, dziękujemy każdemu, dziękujemy Jankowi Niemcewiczowi, dziękujemy Red Turbo Channel, Rzeszów Małopolski, Turbo Bieda, wszystkim dziękujemy i pozdrawiamy.
E! Nie, jego tu nie ma. Redzik, sorry, ale musiałem.
Teraz czułem, że poszedł, tak trzeba.
Teraz czułem.
Od wczoraj żeśmy walczyli. Okazało się, że miałem moc zdjętą na Piotrków Trybunalski.
Okej.
A teraz wracamy do ustawień poprzedniego roku, cośmy tu byli.
Okej.
Jeszcze tam ciut zostało.
Jeszcze zostało.
Tak.
Ale skoro już masz rekord, to już teraz można odważnie, tak do końca.
Tak, no będziemy jechać do końca.
I to mi się bardzo podoba. Redzik, sorry, ale no ja tutaj dzisiaj szaleję z tym patykiem. Chociaż to, co ja robię, nie ma nic znaczenia, bo to, co oni odpierdalają, jest po prostu innej klasy. Wprost. Na polskich zawodach, jak jedziecie na większość imprez, e, tam możecie spotkać dużo aut e, bardzo cywilnych, szybkich cywilnych aut. Tutaj mm, jest bardzo drogi wjazd na tą imprezę i też widać, że z jednej strony wiecie, za co płacicie, naprawdę organizator przygotował to świetnie, jak na ogólnie wyścigi na ćwierć mili, na których miałem okazję się pokazać, pojeździć, pooglądać. Z drugiej strony, przez to, że wyścigi są tutaj drogie, jest bardzo mocny odsiew e, niektórych aut, które są no, Powiedzmy to okrutnie, mniej zamożne. Przyjeżdżają tutaj albo bardzo mocno zmodyfikowane auta, albo te, które są cywilne, są albo naprawdę szybkie, albo naprawdę drogie. Tor wylane klejem, no pierdolnięcie jest tutaj straszne. Tutaj, jak ja pojechałem trzynaście trzy, to ja zamykam w ogóle całą stawkę. Jest bardzo, bardzo grubo.
Seven, six, five, four, three, two, one.
You'll never have the sacred stone.
Oh, this you crazy mother.
osiem zero. dziesięć siedem przy przejeździe bokiem. Silnik z przodu. Silnik z tyłu.
Faceți astfel de lucruri, mă înclin în fața voastră, Aradule, și pentru prima oară.
Miny trochę marsowe, bo kaktus chyba zakończył zawody z uwagi na usterkę techniczną pojazdu. Więc no cóż, rekordu nie pobił. No ale tak bywa w tej imprezie. Nie zawsze idzie zgodnie z planem. Bym powiedział, że zazwyczaj jest niezgodnie z planem. Ale chce się być najlepszym, to tak to wygląda. Idę do strefy cyrku. Zaraz Michał będzie jechał swoim Nissanem trzysta pięćdziesiąt Z Extremely Modified. Stare auto kaktusa.
dziesięć sześć dla Michała. Tutaj dopiero wjeżdża zawodnik. Czy ty łapiesz teraz wenę do dalszych, do dalszych sportów?
Tak, tak. Czek, czekam, aż klej zacznie działać.
Opala się w cieniu.
Tak.
Na razie wynik siedem i pół.
Versus R C unu.
Chevy Cobalt.
Pentru Nelu Palanici, omul care pune foarte mult suflet în tot ceea ce înseamnă road drag racing. So Wojciech Mucha from Poland riding seven point five, his best time with this car. seven point three, the best time uh, so far. Raul Cătuț opt șase. unu unu sixty feet, one point one, sixty feet. And seven point five three one. șapte cinci trei unu. șapte cinci de această dată aproape, aproape de recordul său.
Jest za szybkie. To postaraj się, niech będzie zbyt głośne. No i właśnie w takim stylu jest tutaj stuningowane małe i duże. Ja pierdolę w skrócie. Totalnie nie dla mnie. Podsumujmy więc dzisiejszy dzień. A więc jeden z zawodników pojechał siedem i pół sekundy, dwa razy.
E o bătălie interesantă mâine la rotațiune în față.
Świetny wynik, gdyby nie to, że inny zrobił siedem trzy trzy siedem. Więc ma nowy rekord Polski.
Start pentru Liviu Porumb, start și pentru Manea.
Kaktus pojechał osiem zero i rozkurwił się.
doi zero nouă pe stânga, dar probleme pe final pentru Claudiu Manea.
Przemek Sochacki, nowy rekord Polski. Nadal się jarasz?
Tak, tak, non stop.
Powiedz, jaki wynik dokładnie? siedem trzy trzy siedem, jak pamiętam.
siedem, trzy, trzy, coś. Może.
Chyba.
Chyba tak.
Nowy rekord Polski.
Nowy rekord Polski.
Myślisz, że utrzyma do końca zawodów?
Și Bian Balcan acum pe dreapta.
Myślę, że jeszcze coś poprawimy.
A, no dobrze, dobrze.
<laughs> Będziemy próbować coś jeszcze zmieniać, myślę, że
Bo, bo druga strona lotniska też się zasadza, no.
Încă de anul trecut prezent pe podiumuri.
Nie odpuść.
Ale my też się będziemy zasadzać.
No i zajebiście.
I nie odpuścimy. Dziękujemy.
Dziękować. Piękne czasy, piękne przejazdy. Pogoda mało piękna. Ale widzę, że masz sposób mocowania szyby taki jak w Ferrari. Ferrari ma na blachowkręty, a ty masz na nity, więc podobne jest gdzieś
Tak. A tu jest, jest na śrubki.
na śrubki. To dokładnie tak jak Ferrari. I nawet Ferrari się uczy od ciebie.
Zawsze się podpatruję drugiego. Tak.
Jak się czujesz z dzisiejszym osiągnięciem?
Dobrze, dobrze. Drugi przejazd na mnie poszedł, bo jeden e, czujnik zaszwankował i okazało się, że ruszyłem z drugiego biegu, a nie z pierwszego.
Okej.
I tam było siedem dziewięć.
siedem dziewięć to znaczy jest zły przejazd.
Tak, z drugiego biegu. Na, na drugim biegu.
A ile masz biegów?
Dwa. Tak jakbyś bez skrzyni jechał na biegu bezpośrednim, bo to <laughs> można...
Zaraz, zaraz, to ty na finalnym biegu zrobiłeś siedem dziewięć.
Tak.
I jest opcja jeszcze walczyć?
Tak, ale nie dziś, bo ten wiatr to...
Nie dzisiaj. Samobójstwo.
Walczyłem tam na trzyset, po, po trzysetym metrze, to już tak normalnie chodzą auta.
Okej.
Lepiej nie ryzykować. Jest jeszcze jutro dzień, bo może będzie dobra pogoda.
Okej. Może jutro nowy rekord Polski po, po raz drugi, to...
Zawsze pierwszy przejazd nam wychodzi najlepiej.
O! Słuchaj, ale to będzie jutro pierwszy przejazd nowego dnia. No.
Tak, no to tak, no mówię, pierwszy przejazd nowego dnia.
A? O, panie! Dupa! Kamilo! Poleciało to w chuj. Z, z, z dachu spadło.
Skąd? Okej, dzięki, dzięki. Ciekawe, czy jeszcze chodzi.
No, no dawaj odpalaj, akurat miałem to nagrane, więc...
Chciałem, e, chciałem ten... Chciałem logi sprawdzić. <laughs>
Dobra, no to jest... Słuchaj, bo to się...
A tu się okaże, że teraz gołe babę oglądam, zamiast jeździć autem, to...
Słuchaj, jak, jak przetrwał, to jestem pod... Nie wierzę!
Ha! Lenovo! To jest sprzęt, proszę państwa!
Panie, on spierdolił się.
Eee, sprzedam! Najnowszy model, odporny na latanie. Ale baterie słabe.
Bateria słaba, ale słuchaj, że on to wytrzymał, to jest...
Baterie, no ale baterie słabe, ona już ma pięć lat i nie trzymie.
Ale wytrzymał odlot z dachu.
Pozdrawiam. Co mam powiedzieć o aucie?
No, o dupach nie będziemy rozmawiać.
No moja, wiesz. Żona mnie puściła.
<laughs> A mnie...
Że jedź, bo z tobą się nie da wytrzymać! Na urlopie mi będzie zrzędzić!
E... Ja chciałem tylko powiedzieć, że Ania mnie z domu wygoniła, żebym sobie pojechał.
<laughs> Tak, no i tak powiedziała. Jedź, jedź! Powiedziała, a ja mówię, nie ma z kim, nie mam jak się zapakować, pomożesz mi? Ona mi jeszcze kanapki zrobiła na drogę i pasy mi zapinała.
Poważnie. Jeszcze mi sto euro dała do kieszeni.
O!
O! Tak żeby wiesz.
Moja mi przelew na konto zrobiła na telefon.
I ona powiedziała, dam ci sto euro, a ty mi zostaw kartę. Zakupy muszę zrobić. Klasyczny L S yy, niemiecki.
Czyli B M W.
O, tak krzywo trochę mi wyszło, ale...
To.
trzy litry turbo, etanol, metanol, nitro.
I jakie wyniki?
osiem H P, M U i laptop latający.
I jakie wyniki?
Słaby, dzisiaj nie ma wyników.
Czas jaki zrobiłeś dziś?
trzy dziewięć trzy tylko.
dziewięć trzy. A
trzy dziewięć trzy. Bo jutro będziemy robić rekord świata, ale nikomu nie mów.
jaki jest najlepszy przejazd tego auta?
osiem siedem.
Gdzie?
Tu!
Tu!
Rok temu.
Rok temu.
Unu cinci, sixty feet, one point five, sixty feet for Mihal. Finish and uh, ten point zero.
Bezmiar szczęścia.
dziewięć sześćdziesiąt dwa.
O, jeszcze mi się kurwa nogi trzęsą.
Personal best? Personal best?
Tak, zdecydowanie. dziewięć sześć dwa dziewięć? Czekaj, sekundę.
dziewięć sześć dwa dziewięć teraz miałeś, a wcześniej miałeś
dziewięć sześć dwa dziewięć, dziewięć sześć pięć cztery.
Jesteś pierwszy w klasyfikacji w swojej grupie.
Tak. Tak jak w zeszłym roku, tylko w zeszłym roku wchodziłem z siódmego miejsca.
czterysta piątego.
Z pierwszego. Te, no kwale są dalej.
Siódmego wchodziłeś
Do finału.
następnym razem.
Następnym razem. Czyli za miesiąc.
Moja ma odpoczynek teraz. Odpoczywa już w przyczepie.
O, w nogę zimno.
A co ona ma powiedzieć?
Myślisz, że to jest wina tego obuwia. Brawo!
Abadabadu.
Brawo!
Eee, przepraszam.
Idziesz się pochwalić?
Idę po piwo.